450 lat lokacji Sypniewa. 1570-2020. Sypniewo jest największą obecnie wsią Pojezierza Wałeckiego. Najdawniejsze osadnictwo na terenie obecnego Sypniewa potwierdza wiele odkrytych stanowisk archeologicznych. Do najcenniejszych z nich należy grodzisko nizinne położone w zakolu rzeki Płodnicy. Datowane na IX, pierwszą połowę X wieku grodzisko, nazywane w literaturze niemieckiej Schlossberg, posiada do dziś widoczny majdan i dobrze zachowany fragment wału. Stanowi cenny przykład słowiańskiego osadnictwa obronnego. Całość została wpisana do rejestru zabytków i podlega ochronie prawnej. Osobliwą początkową nazwę miejscowości Nałęcz próbuje wyjaśnić słownik geograficzny Królestwa Polskiego. Sypniewo powstało dopiero w 1570 roku, w tym bowiem roku nadaje starosta nowodworski Andrzej Górka burmistrzowi wałeckiemu Walentynowi Horn przywileje na założenie wsi i przyrzeka jemu i żonie jego adwokaturę tamże. Ponieważ Górkowie herbu Łodzia jako spadkobiercy Ostrorogskich używali herbu Nałęcz, dlatego i wieś ta przez pewien czas tak się nazywała. Był filialnym kościoła w Nadyrczu, Nadarzycach. W tym czasie, w 1690 roku, król Jan III jako kolator uposażył kościół w Sypniewie. August II uposażenie to potwierdził w 1700 roku. Od tego czasu plebanii Nadarzyccy przenieśli się do Sypniewa, wsi, która leży w samym środku parachii, a kościół tutejszy wyniesiony został do urzędu parachialnych. W czasie wizyty Kierskiego w roku 1738 kościół w Sypniewie był już starym, w mur pruskim stawianym i wymagał naprawy. Nie był też poświęcony. Do parafii sypniewskiej należały ówcześnie Nadarzyce, Dudylany, Brzeźnica, Szwecja, wieś Klawiter i Zdbice. Po II wojnie światowej rozebrano świątynię ewangelicką. Obecny kościół parafialny pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Sypniewie wzniesiono w latach 1835-1836 w miejscu starszego szachulcowego, z którego pochodzą ołtarze. Jego poświęcenie miało miejsce 10 września 1837 roku. Po 1945 roku przez jakiś czas pozostał w Sypniewie niemiecki proboszcz katolicki. Od 1949 roku są tu duszpasterze narodowości polskiej. Po wojnie przez szereg lat parafię prowadzili księża salezjanie, aż do końca lat 80. tych XX wieku. Później ponownie objęli ją księża diecezjalni. Kościół zrealizowany w oszczędnych formach późnego klasycyzmu berlińskiego, Rundbogenstilu. Wieża kościelna skrywa dzwony odlane w Berlinie w 1834 roku. Z wizyty Branieckiego wynika, że już w roku 1641 istniała w Sypniewie szkoła. Dom szkolny stał tuż przy cmentarzu. W roku 1738 w czasie wizyty Kierskiego był tu rektorem szkoły Christian Treger. Każdy mieszkaniec wsi posiadający huberoli dawał mu pół korca żyta miary wałeckiej, po kilka groszy, drzewo na opał i pewną daninę od pogrzebów, chrztów itp. Płacenie danin nie zawsze leżało w naturze mieszkańców Sypniewa. 3 września 1651 roku doszło do zatargów sypniewskich chłopów z podstarościm wałeckim Pawłem Turobojskim. Podstarościm za namową skrzatuskiego proboszcza próbował zmusić sypniewian do zaorania pól kościelnych pod Skrzatuszem. Chłopi, obawiając się, że raz wykonana robota może być później ponawiana, zbuntowali się. Pobili ekonoma Macieja Żeleńskiego, a później pogonili Turobojskiego aż do Skrzatusza, 35 km.
gdzie obity kłońcami i kamieniami pod starości zdołał się schronić w zabudowach folwarku. W 1900 roku Sypniewo liczyło ponad 2100 mieszkańców. Działały tu m.in. cegielnia, mleczarnia, farbiarnia, dwa młyny, pięć ubojni zwierząt. Historyk Feisdorf tak opisywał Sypniewo w roku 1922. Wieś o powierzchni 18 225 murg, położona na wysokości 125-140 metrów nad poziomem morza. Rozciągająca się na odcinku 2 km od południowego wschodu na północny zachód, w poprzek rzeki Płótnicy. Na jednym brzegu leży mała część wsi, jest to tylko jedna ulica. Ta część jest nazywana Budzende, co w tłumaczeniu na język polski może oznaczać kraniec, kraj zarośnięty gęstymi zaroślami. W części głównej wioski biegną dwie równoległe ulice, które są ze sobą połączone. Stoją tam też oba kościoły z widocznymi z daleka wieżami. Kościół katolicki otaczają stare i wysokie klony i mur z kamieni polnych. Przy kościele ewangelickim można zobaczyć młode, ładne zieleńce. W jego pobliżu stoi pomnik poświęcony tym, którzy polegli. Wieś wygląda przyjaźnie, główna ulica jest szeroka, a przed prawie każdym domem rosną drzewa.